W tym odcinku pokażemy, jak Toyota Hilux przeżyła wszystko. Od wybuchu przez powódź po pożar i nadal działała. To historia, której nie uwierzysz.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
W 2003 roku ekipa Top Gear podjęła się testu, który wydawał się niemożliwy. Toyota Hilux, jeden z najbardziej niezniszczalnych samochodów w historii, miała przetrwać najbardziej ekstremalne tortury, jakie można sobie wyobrazić.
Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Zaczęli od wybuchu. Hilux został zaparkowany w budynku, który zaraz miał zostać wysadzony w powietrze. Potem zostawili go w ogniu. Gdy pojazd przeżył, próbowali zatopić go w powodzi. A to tylko początek.
Can't seem to focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like
Po serii tortur nadszedł czas na ostateczny test. Ciężki dźwig. Hilux został przygnieciony, zniszczony i nadal jechał.
Sticky stuck, I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me.
Po takiej eksterminacji Hilux miał trafić na złom. A jednak to auto zostało zachowane i dziś znajduje się w muzeum BBC. To symbol odporności, legendy motoryzacji i niebywałej wytrzymałości.
Deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up.
To historia, która na zawsze zostanie zapisana w kronikach motoryzacji. Hilux wciąż stoi w muzeum jako dowód na to, że niektóre samochody są naprawdę niezniszczalne. Ta historia natchnęła Piotera z firmy, że Toyota to auto, które przetrwa wszystko. Jeśli szukasz równie pancernych, pewnych i uczciwych pojazdów, to twój wybór jest tylko jeden. Zapraszamy do kontaktu.
And Silently, it could build and
Chcesz więcej takich historii? Kliknij suba i dzwoneczek. Koniecznie zajrzyj na inne produkcje na tym kanale, jeśli jesteś prawdziwym fanem motoryzacji. Dajcie znać łapkami w górę, czy kontynuować serię z niewyobrażalnymi motoryzacyjnymi, ciekawymi ciekawostkami. Widzimy się w komentarzach.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts.